Co kurwa, przy... Co kurwa to jest?
Hej, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony nem. Zanim przejdziemy dalej, to chciałbym wytłumaczyć sytuację, do której doszło w tym filmie. Ogólnie rzecz biorąc, nagrywałem gameplay do różowych przygód. I ten film prawdopodobnie wyjdzie w następny dzień, więc się nie przejmujcie. No i wszedłem na serwer Daligowskiego, na którym naprawdę dobrze się bawiłem. Jego serwer jest naprawdę super, jest cool i da się serio dobrze spędzać czas. Lecz natknąłem się na pewnego osobnika. Dzieciak podczas gry miał dosłownie jakieś załamanie nerwowe, więc postanowiłem, aby ta część nie wystąpiła w różowych przygodach, co możecie zrozumieć. Wypuszczam to tutaj w tym materiale i sądzę, że trochę was to ubawi. I jeszcze tylko jedna rzecz, pamiętajcie, że materiał podchodzi z nagrywanego gameplayu, więc w niektórych momentach mogę mówić trochę o grze. Miłego seansu.
Ty masz słaby komp.
No ja mam i siedemset dziesiątej generacji, także pozdro.
Słaby komp.
Mi kartę trzy tysiące dziewięćdziesiąt, coś jeszcze?
Lep, no, ja mam lepszy.
Ty masz z tego, ze ziemniaka, nie?
Tak.
Mamy czterech szpiegów w teamie, łącznie ze mną pięciu.
Nie, fajnie.
Okej, ten szpieg... O! Szpieg został zrewolwerowany.
Znasz coś Freddy Fazbear Pizza?
Nie.
Gruby, mam cię.
Nie znasz?
O, cześć szpiegu.
Jak możesz nie znać tego?
U, Snake! Snake!
Uciekam. Albo i nie.
O, medycy. Okej, więc poczekajmy tutaj, zobaczmy, czy kogoś nam się uda zabić. Może tego snajpera? O, żołnierzu, żołnierzu. A mam cię. Pyro, pyro. Pyro, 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 żołnierz. Ten, ten pyro się nabrał, naprawdę nie zauważył? O mój Boże. To było perfekcyjne. I mam cię, skaucie! O, nie zabiłem tego Deomana, kurczę. Gdyby mi się udało. O, serio, serio. O, nie, nie, nie.
Kurwa! Ty pierdolona suko.
<laughs> Co? Spokojnie. Czemu tak agresywnie?
Co kurwa, czy co kurwa to jest?
<laughs> Bro.
Ogarnij się.
Morda się.
Spierdalaj.
<laughs>
Chyba ty.
Nie no, tak serio się ogarnij.
Au.
A kurwa ty też. Kurwa.
No ale dobry jesteś.
Debil.
No ale dobry jesteś.
Kurwa, gnoju śmierdzący.
Wow. Czemu on jest taki agresywny?
Jajeczko.
Brałeś się, skóra jak to jest jajko. Czy, czy wy go nie umiecie zabić, tego żołnierza? Ja go zabiłem od razu.
Czemu sam go nie zabijesz?
Jak jesteś taki dobry.
Sam se go zabij.
Przed, przed spawnem.
Nie, mi się nie chce. Ty mówisz, żeby wszyscy, żebyśmy go zabili, to sam spróbuj.
Morda może. Może mordę zamknij. He?
Nie, dziękuję.
Może tak będzie lepiej.
Może lepiej by było, gdybyś ty się zamknął.
Dorośli.
Ja też mogę.
A może ty się zamknij.
O, czemu się obróciłeś? Czemu
Morda.
A może E?
O nie! I chuj.
O, o nie jest.
Cicho.
O, ty inżynieru moich szpiegów zabijasz? Jak tak można?
Pierdolony żołnierz zasrany.
No ten żołnierz, ten żołnierz, no. Jezusie, narzekają.
Działko w Intelach.
Dwójka.
Zamknąć by.
Dwójka B.
Nie jestem twoim wujkiem.
Nie ma działka.
What the fuck?
Mistrz komedii.
Da się na tym serwerze wywalać ludzi z gry.
Mam nadzieję, że tak.
Nie da się.
On się poddał, on chciał umrzeć.
Nie da się.
O, niestety, szkoda.
Pierdol się. Pierdalajcie wszyscy ode mnie.
Okej. Okej, to uda.
O kurwa. Wiecie, że tam jest szpieg w waszej...
Scout w kanałach.
Ten scout zaraz umrze. No i pyro umarł.
Hał.
No kurwa! Zamknij pysk.
No wiedziałem, że ten szpieg jest sas. Czy że ten fire był sas.
Mądre.
Przestań.
Dziecko!
Właśnie, morda, weź już uspokój.
No nie da się.
Kiedy dziecko mówi dziecko.
Cicho!
Chill, chill.
Ja jestem szczylowana, ale nie.
Szkoda, że mi nagrywanie nie działa.
I w sumie bym to mógł nagrać.
A puszczę Puszczę nagrywanie.
Toksyczne dzieci w Team Fortress, część druga.
Jakby włączył to tylko myszkę.
Ej, ale wiecie, bądźcie cicho, okej?
Okej.
Dzięki.
Wygrałem!
To...
Nie kłapie spierdalam.
Okay.
Morda. Się.
Spokojnie, chłopie.
No kurwa, czemu mi to nie działa? I ja pierdolę.
Może dlatego, że będziesz może cicho w końcu.
Może zamknij pysk.
Uuu.
Nie ma komendy silence.
Ja mam
Dobra, dobra, weź, przestań się produkować, okej?
Pomocy!
Jej! Wygraliśmy! Lamusy.
Chyba weź, proszę. Ogarnij się, okej?
Okej.
Nie chcę być toksyczny, no proszę, cicho, okej?
Okej. Ale o co chodzi w ogóle?
Jezu, jak ja nienawidzę takich takich W M jeden H, nie?
O kurwa.
W ogóle Pyro jest dla...
Cicho! Cicho.
Super.
O, o, o. O nie.
Ups.
Chłop normalnie...
Echa. Cicho.
Od razu chłop, że ja mówię prawdę, że Pyro jest O P, a
Cicho. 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 Cicho.
normalnie od razu ja mówię O P, chłop mówi, że ja hejtuję Pyro, nie?
Echa. Cicho. Cicho. Cicho.
Jakby chłopie.
Pyrki zajebiste są.
Ej, to jest jeden na jeden.
Coś też przejebaliśmy. No właśnie.
Haha, przegraliście. Ha, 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 lamusy. Lamusy.
Zacznijmy od tego, że Dajgowski jest y, furasem, więc go nienawidzę.
Lamusy.
Zgadza się.
Daligowski jest lepszy od ciebie, świnia.
Co? Wąchasz mefę?
Spaj tu jest.
Spider-Man, Spider-Man. Na kiblu cały dzień.
No, szpieg tutaj jest.
Emo! A jednak chyba jest. Ale to najlepszy procent w tej grze.